Kwiatowice. Przykładny handel wymienny pociągnął tu za sobą niebywałe rozplenienie się poczucia wspólnoty i nadmiaru zadowolenia. Nawet gruboskórny troll nie wytrzymałby takiego współczującego i ofiarnego sąsiedztwa dłużej niż 4,5 minuty.
Witam serdecznie, z tej strony Ninja. Zapraszam do obejrzenia już czwartej odsłony mojego gameplaya Dungeon Keeper od A do Z. No to już jest czwarty poziom. No to już właśnie gameplaye będą dość długie, dlatego no, nie będą wrzucane tak codziennie, co dwa, tylko pewnie tak co 3-4 dni. Ale zobaczymy, jak to jeszcze pójdzie. Zależy, ile będę miał jeszcze czasu. Bo aktualnie trochę zagoniony byłem, więc dlatego ten gameplay ukazuje się tak późno. Dobra, na początek coś tutaj trzeba wykopać. Już przy tym poziomie będę robił zapisy gry, więc jak coś tam będziecie widzieć, że jakiś tam przeskok jest między jakimś tam filmikiem czy coś, to wiedzcie, że albo, nie wiem, zapisywałem grę, albo wczytywałem, albo musiałem wyjść z gry, czy coś, bo po prostu te levele będą już teraz coraz bardziej dłuższe. Też kurczę, zbyt dobrego łącza internetowego nie mam, więc zobaczymy, jak to będzie z wrzucaniem kolejnych gameplayów. Mam nadzieję, że nie będę musiał pogarszać jakości, dlatego żeby filmiki mniej zajmowały i je wrzucać. Dobra, skarbiec tutaj na początku. W tej misji mamy już klejnoty, więc ze złotem nie mamy najmniejszego problemu. Mamy go aż pod dostatkiem. Gdyż byłem klejnoty, to jest złoże złota, które po prostu nigdy się nie kończy. Możemy w niego kopać, kopać, kopać i dalej będą nasze chochliki wydobywać złoto. Co prawda wydobywają je wolniej, ale na szczęście nie mniej, ale tyle samo, ale po prostu wolniej. Tylko opłaca się często chochliki szkolić do trzeciego poziomu, żeby miały chociaż to przyspieszenie i wtedy już spokojnie nadrabiają, tak samo jakby kopały złoto, a nawet lepiej. Ja sobie zapiszę grę. Bo to już są poziomy z wyższej półki.
Gra zapisana.
Dobra, chochliki działają. To jeszcze jakieś małe pomieszczenie, może warsztat tutaj zbudujemy, zobaczy się. Leży już, żeby coś tam było.
Tutaj kurnik postaram się wbudować, żeby stwory miały blisko z jedzonkiem. Chociaż może nie wszystko, ale by kawałek chociaż. No jedną tak wystarczy. W sam raz. Ja nie mam pieniążków na impów, aby się przydały. Bo dla mnie 20 impów to jest podstawa w tej grze. <laughs> Im więcej chochlików, tym lepiej, pamiętajcie o tym. Dobra. Do portalu już, żebyś tam chochliki dokopały. Jakieś stwory zaczęły już przychodzić. No dalej nie mogę tej biblioteki, ja bym chciał bardzo bibliotekę. Bo jeżeli budujemy na początku bibliotekę, no to już na początku mam siłownię jako pierwszą komnatę wbudowaną z tych, które przyciągają te no już lepsze stwory, to właśnie bardzo dużo wtedy przyciąga czarnoksiężników, a czarnoksiężnicy to jest potęga w większej ilości. Jeżeli już na wyższych poziomach to jest naprawdę potęga. Dobra, siłownia już jest. Oczywiście nie chcą się chycić, bo oczywiście muszą do złota kopać. Coś mi się wydaje, że tam właśnie po tych bokach coś jest. Chociaż nie jestem do końca pewien, ale sprawdzimy to za chwilę.
Wejście jest atakowane.
Dobra, już skarbiec jest. No jeszcze w zasadzie tylko tej biblioteki brakuje, no oczywiście to pomieszczenie trzeba powiększyć. Już jakiś stwór przyszedł. Pączkujący demon widzę. No dobra, w końcu możemy mieć tą bibliotekę. No, tak, już w tym poziomie mamy warsztat. Warsztat przyciąga trolle i demony żółciowe. W warsztacie właśnie możemy tworzyć pułapki, drzwi. No, pułapki są naprawdę dość przydatne, aczkolwiek <laughs> tą grę spokojnie można przejść bez pułapek. No już gorzej tam z Deeper Dungeons jest poziom o wiele wyższy.
Masz za mało złota.
Tam już bez pułapek jest dość ciężko, aczkolwiek też by się dało przejść. Złota mi coś brakuje.
Przyszedł już czarnoksiężnik pierwszy. No nie, no żuk, no. A, wywalić takie stwory. Nie, żuki i muchy, starajcie się ich pozbywać, żeby wam przyszły jakieś lepsze stwory, bo naprawdę z tych stworów nie ma nic. Są dużo lepsze stwory, i które wcale nie wymagają jakichś tam specjalnie drogich czy wysoko zaawansowanych pomieszczeń. W sensie komnat. Już widzę, że tutaj parę zaklęć będzie więcej. Oczywiście jak zwykle nie mam kasy na chopliki, a co najmniej 20 by się przydało. A chyba nie mam jeszcze 20. No, nie mam niestety. 15 tylko. No nie, zaś mi przyszedł żuk. Dobra, już coś tam. Właśnie, no akurat w tym poziomie mi pułapki nie będą do niczego potrzebne, więc niech trochę się szkolą. No nie zaś przyszedł ten żuk, no już też. Zaraz się wkurzę i to już będę olewać. O, to pierwsze poziomy są, więc jak przyjdzie teraz jeszcze za trzecim razem, to się nie obrażę. No myślę, że już teraz choplików tak weź się. No, to sam raz choplików. Za chwilę pewnie ten skarbiec będzie pełny. Jak się tam właśnie przebijemy, to od razu będą złoża lawy. No, złoża lawy, no. <laughs> Jezioro lawy, że tak to się wyrażę. Po drugiej stronie bodajże będą jacyś tam łucznicy. O, właśnie pokażę wam mały trik. Jak właśnie rzucicie tak żuka i go opętacie, nie udało się, to możecie właśnie być na tej półce. No, dość fajny trik, tak. Pamiętam, kiedyś go przez przypadek odkryłem. Może wiecie o nim, może nie. Właśnie już powróciłem, akurat miałem mały problem, ponieważ gdy przestałem opętywać żuka, to wywaliło mi grę po prostu z błędem. Ale w sumie się nie dziwię, tu włączone Pinnacle Studio, tutaj Fraps nagrywa i jeszcze gra dodatkowo idzie, więc procesy mogły się posprzeczać. Tam będzie albo przeniesienie stwora, albo ukryta kraina. Tam niżej jest też serce lochu. Właśnie mnie ciekawią te pomieszczenia po lewej, czy nie pomieszczenia, te tereny po lewej i po prawej. Bo coś mi się wydaje, że tam jest. Dobra. Tutaj nasi czarnoksiężnicy działają dalej w bibliotece. No, odkryli właśnie czar przyspieszenie. Jest to bardzo dobre zaklęcie. Przyspiesza działanie naszego stwora. Co najmniej jakieś 3 razy.
Więc dużo szybciej się szkoli, dużo szybciej może opracować zaklęcia, dużo szybciej może wytwarzać pułapki. Dużo szybciej, dużo bardziej skuteczny podczas bitwy. No, odkryli też właśnie teraz zaklęcie Sztandar do broni. Jest to super zaklęcie podczas ataków na... Pokażę wam, jak działa. Właśnie wytwarza jakby obręb, z którego ściąga nasze stwory do jednego miejsca i te stwory właśnie będą w tym miejscu, będą walczyć aż do ostatniej kropli krwi, że tak powiem.
Dzień wypłaty.
Dzień wypłaty. Jeszcze jedno zaklęcie. Zapiszę sobie grę w międzyczasie.
Gra zapisana.
I teraz właśnie będę badać te tereny po lewej i po prawej, gdzie mnie bardzo ciekawią i po prostu wydaje mi się, że tam coś jest.
Brak tematów do badań.
Jakieś, nie wiem, jakieś lochy bohaterów czy coś. Coś mi się po prostu zdaje, że tutaj jest. Ale nie jestem do końca pewien. Więc sprawdzimy. Teraz już niech czarnoksiężnicy już teraz będą się trenować w siłowni, bo już opracowali wszystkie zaklęcia. O, mucha odwiedziła mój loch.
Potrzebny większy skarbiec.
Zaraz sobie też zbadamy jeszcze prawą stronę, bo po lewej chyba jednak <laughs> nic nie ma. Niech się mucha szkoli. To przyspieszamy czarnoksiężników, żeby szybciej awansowali na wyższe poziomy.
No, przyszedł kolejny troll. Już okazuje się, jak trenuję w siłowni. O, nawet chochliki mnie zaczynają wyręczać. To mi się podoba.
Potrzebny większy skarbiec.
Nie, nic tu pewnie nie ma. Jak już mam zaznaczony teren, to niech wykopią to. Coś mi się chyba przyśniło z tym, że coś tu jest. Skarbiec jest pełny. Tak jak mówiłem, tyle klejnotów w zupełności wystarczy. Dobra, ja zapisuję grę i kopiemy się już do terenów, gdzie jest władca tej krainy. Czy on tam przyjdzie? Powiedzmy, że do serca władcy tej krainy. Bo serce lochu tam jest.
Przebiłeś się do nowego obszaru.
Dobra. Już się przebili. Już muszę przygotować czarnoksiężnika. Już byłem po drugiej stronie. Pomiędzy lawą a moim terenem będą łucznicy, którzy nie pozwolą oczywiście żadnemu z moich chochlików, żeby pokładli tam posadzkę, chyba że jedyny sposób na to jest po prostu opętanie chochlika. Więc ja sobie jeszcze zapiszę grę. No. A jednak zajęli posadzkę, ciekawe. Pierwszy raz mi się tak zdarzyło. Musieli mieć niezłego farta. Dobra, niech czarnoksiężnicy zajmą się tymi łucznikami. Już most pobudowałem. Spokojnie, zaraz będę tam zdobywać kolejne tereny. Zapiszę sobie grę. W międzyczasie, żeby się chochliki nie nudziły, to niech powydobywają to złoto. Żeby się po prostu nie marnowało. I nie miało tylko ładnie wyglądać. Jeszcze zbadamy te tereny na lewo i na prawo. Coś mi się wydaje, że tutaj były jakieś niespodzianki. Podwyższenie poziomu i coś jeszcze chyba. Kradzież bohatera chociaż. Nie wiem czasem, czy kradzież bohatera nie była tam w głębi lochu bohaterów. Zaraz zobaczę zresztą. No, tutaj chyba jednak nic nie ma.
Potrzebny większy skarbiec.
Ale to się zaraz okaże. No, jednak chyba tutaj nic nie ma. No, oczywiście zawsze mnie wkurzają te takie właśnie kostki nieodkrytego terenu i zawsze musiałem je odkrywać, zawsze. No i to mi zostało do dziś. Może tutaj będzie jakaś niespodzianka? Jakiś teren? Ale bo tam nic nie ma. O! Jest, podwyższenie poziomu. Super.
Może coś jeszcze się tutaj znajdzie? Zaraz zobaczymy.
Wyprodukowano drzwi. Potrzebny większy skarbiec.
Dobra. Niech tam ci już to wezmą. No już trolle mają w miarę ładne poziomy. Ale dalej niech się szkolą. Kolejna mucha przyszła, też niech się szkoli. No nie, no wszyscy czarnoksiężnicy się obijają, co to ma być? Już do siłowni. Zapiszę sobie grę.
Zapisana.
No, myślę, że nie ma co tracić czasu i atakujemy. Robimy im wjazd na chatę. Myślałem, że ktoś nas chociaż przywita. To jakieś chłodne przyjęcie chyba. Albo po prostu impreza się skończyła. Zapiszę sobie grę. Zaraz pewnie bohaterowie wparzą z jakiejś drzwi. O, już wparzyli.
Potrzebny większy skarbiec.
No i trolle się zaraz wami zajmą. No nie. Oczywiście musieli wyjść za późno.
Twoje stwory.
Ale spokojnie. Ci łucznicy już nie żyją. Taki wyrok wydały im trolle. O, tam są barbarzyńcy, widzę. Krasnoludy po prawej jeszcze. Nie, jeszcze ci nie chcą wrócić. Ale już trudno, olać to. Moje trolle się nimi zajmą.
Twe sługi wygrywają. Twe sługi
Niech ochliki coś tam już odkrywają. A niech moje czarnoksiężnicy się szkolą. Dobra, niech chochliki zajmują posadzki.
Zaatakowano twoje stwory.
O, jeszcze tutaj są. Z drugiej strony. Jacyś złodzieje widzę.
Twe sługi wygrywają.
O, kradzież bohatera.
Większy skarbiec.
Ciekawe, którego bohatera dostanę.
Potrzebny większy skarbiec.
O, i podwyższenie poziomu. W sam raz. To już będą dwa podwyższenia poziomu, czyli dwa razy level up. Level up.
Wyprodukowano pułapkę.
Dobra.
Zaczarowałeś śmiałka.
No nie, złodziej. Nie chcę ci go szkolić do 10 poziomu, żeby stał się tym rycerzem. Bez przesady. Wolę poczekać tam na salę tortur. Tam bodajże chyba od 7 levela można być władcę krainy. No chyba też od tego poziomu już ten jest przenoszenie stwora, jak w każdej kolejnej. Przeniesienie stwora to jest właśnie taka niespodzianka, która po prostu pozwala nam zachować jednego z naszych stworów do kolejnego poziomu. Jest to bardzo fajne. Tam pamiętam, zawsze władcę krainy przenosiłem. O z rogatym to było tak, że ten chciał kasę, ten tamto, ten trzeba było budować oddzielne komnaty potem i tak dalej, więc wolałem już zakutego łba.
Wyprodukowano drzwi. Potrzebny większy skarbiec.
No ile złota.
Wyprodukowano
Dobra, działamy coś tam dalej. Musi się przewinąć. Zapiszę sobie grę.
Zapisana.
Już powróciłem. Akurat musiałem wczytać grę i wyjść z gry. No już zaraz będziemy właśnie... No jeszcze chwilę i będziemy atakować serce lochu bohaterów. No kurde, ile złota.
Wyprodukowano drzwi.
Dobra, stwory się szkolą. Widzę, że jakieś trolle siedzą w warsztacie zamiast w sali treningowej. A powinny się szkolić. Naprawdę nie potrzebuję w tym poziomie pułapek ani żadnych drzwi i tym podobnych rzeczy.
Dzień wypłaty.
Dobra, chochliki przejmują. Jeszcze chwilka i powinniśmy tam właśnie dojść. Dzień wypłaty widzę. Podwyższenie poziomu. Czy już nadszedł ten czas? Nauczyć się tych dwóch jakże zarąbistych niespodzianek.
Potrzebny większy skarbiec.
No za chwilkę powinien przejąć. Z drugiej strony też działa chochlik.
No. Dobra, pozbieram już to złoto. Bo i tak nie mam na chwilę obecną co robić. Ja pierdzielę, ile złota. <laughs> Nie no. Kurde, no. Dobra, trochę to potrwa, ale myślę, że się z tym uporamy.
Wyprodukowano pułapkę. Potrzebny
A co ja się będę, kurde, pieprzył? Wezmę tutaj skarbiec, wybuduję i dobre będzie. Będę, kurde, zbierać po grudce złota, no. Jeszcze tutaj wybuduję o tak, żeby było ładnie. Po drugiej stronie. No. I jest elegancko. Chochliki już poprzejęłem. Czas użyć podwyższenie poziomów. Mam teraz bardzo elitarne jednostki, jakby nie patrzeć. No i atakujemy serce roku. <laughs> Zapiszę jeszcze grę.
Gra zapisana.
Bierzemy trole i jazda. O, chochliki też mają trzeci level. No tak, bo dwa razy podwyższenie poziomu, no to. Więc są zarąbiste już. Z przyspieszeniem chochliki to jest potęga. Dobra. Wezmę tutaj stwory, zaraz powinien przyjść. No i przyszedł. Ale oczywiście nie ma szans z moimi stworami. <laughs> No, troszkę poziom trudności nie jest tej rzeczy. Jest zbyt słaby. O kurde, no to ten to był nadziany naprawdę. Ja pierdzielę. Pewnie ciężko mu się z tym wszystkim chodziło, bo to trochę ważyło. Ja kurde, to współczuję. Nie też swobody ruchu za bardzo nie miał. Dobra, jeszcze tutaj złoto. Już będę kopać, bo tam właśnie dalej będzie albo przeniesienie stwora, albo ukryta kraina. Już podbiliśmy tą krainę. Jak widzicie, ten jest bogaty w cholerę. Tonie w tym swoim złocie. Zapiszę jeszcze sobie grę.
Gra.
Pozbieram też...
Przebiłeś się.
O, nie, to nie ma sensu, buduję też tutaj skarbiec jak wcześniej. Żeby też chochliki miały blisko do skarbca. Jeszcze tutaj właśnie pozbieram takie gruzki, bo czasem właśnie tak zostają. Troszkę jest wkurzające, ale nie ma źle. No i te właśnie grudki się wtedy nie wliczają do naszych zysków, więc pamiętajcie o tym, jak widzicie, to zbierajcie je.
Dobra, zaraz zobaczymy, co tam jest dalej. Tutaj niech chochliki działają.
Wyprodukowano pułapkę. Warsztaty są za małe.
Dobra, nie chcę tutaj nam wejdę posadzkę.
Przebiłeś się do nowego obszaru. Wyprodukowano drzwi. Warsztaty są
Dobra, już tam mocno się powinien dostać. O, jest coś. I co to jest? Przeniesienie stwora. No jednak. Jednak nie to, co myślałem. Tutaj są pajączki, to nie pamiętałem. No i dobra, jakiego stwora przeniesiemy? Myślę. Jeszcze zapisz sobie grę jakby co.
Gra zapisana.
Pająk, pająk, mucha, troll, troll, pączkujący demon? Czarnoksiężnik? Może pączkującego demona.
Przebiłeś się do nowego obszaru.
Się w smoka zamieni potem. Tak, pączkujący demon. Dziękuję bardzo za obejrzenie czwartej części mojego gameplaya. Pozdrawiam serdecznie wszystkich fanów Dungeon Keeper. Ninja.
Pogorzelice. Tam, gdzie niegdyś stała wioska, rozlewa się morze ognia. Doprawdy udało ci się nadać tej krainie nowe walory krajobrazowe i ten słodki zapach duszącego dymu.